Dzień dobry Państwu, niemagister Zarzycki. Przed chwilą załatwiłem ostatecznie salę, więc spotkanie z panem Januszem Korwin-Mikke odbędzie się w Staszowie, w Staszowskim Ośrodku Kultury 11 września, podkreślam 11 września o godzinie 19. Wszystkich chętnych zapraszamy, wstęp wolny. Powiem Państwu tak szczerze, że ja uważam, że pan Janusz Korwin-Mikke jest to najwybitniejszy polityk Polski, nie tylko doby współczesnej, ale moim <laughs> zdaniem również w historii naszego narodu, naszego państwa. Więc warto przyjść, warto posłuchać to, co ma do powiedzenia, tego, co ma do powiedzenia. Być może będzie miał też z sobą różne książki takie prawicowe swojego autorstwa lub innych autorów o ekonomii, o polityce, o historii. Więc warto wziąć tam jakiś niewielki zapas gotówki na to, żeby sobie coś ewentualnie kupić. I będzie możliwość zadawania pytań pod koniec spotkania panu Januszowi Korwin-Mikke. Będzie to naprawdę spotkanie pasjonujące, tak jak zwykle to jest w przypadku tego polityka. Zapraszam Państwa serdecznie.